Po zalogowaniu się przechodzimy do panelu użytkownika Egzaminator. To, co widzimy, to wykaz sesji oceniania. Widzimy tu grupę zadań numer jeden i grupę zadań numer dwa. Po prawej stronie paska widzimy czas trwania sesji, czyli informację dla egzaminatora, od kiedy do kiedy ma czas na sprawdzanie prac. Pod nazwą grupy widać nazwę ocenianego arkusza, a także kod tego arkusza. Przy pasku postępu widzimy liczbę, która oznacza liczbę prac do oceny w danej grupie. Przy grupie zadań numer dwa pod paskiem widzimy też, że trzy prace zostały już odesłane, a sto czterdzieści siedem prac zostało do oceny. Jeżeli chcemy przejść do oceniania prac, wybieramy przycisk R G Z, czyli rozwiązania grup zadań.